Zaraz wyjdę z siebie i stanę obok. Z pozoru zwykłe przysłowie mające wyrazić zdenerwowanie. Ale czy faktycznie można wyjść z siebie? Okazuje się, że niektóre teorie mówią, że tak. To zjawisko jest nazywane O B E. O B E, a konkretnie eksterioryzacja, z angielskiego Out of Body Experience, czyli doświadczenie poza ciałem. Eksterioryzacja to zjawisko, którego można doświadczyć podczas snu, transu lub głębokiego relaksu. Jej zwolennicy określają ją jako zjawisko, które umożliwia czasowe opuszczenie ciała i doświadczenie wielu czynności poza nim. Twierdzą, że w jej trakcie można między innymi oddalać się od ciała, nawet na duże odległości, obserwować świat, w tym także swoje ciało z góry, a nawet komunikować się z innymi. Co ciekawe, zjawiska można doświadczyć nie tylko spontanicznie i nieświadomie, ale także poprzez zastosowanie odpowiednich technik i ćwiczeń. Eksterioryzacji mogą doświadczyć osoby, które śnią, są w transie lub hipnozie, a także osoby, które doświadczyły traumatycznych przeżyć, na przykład po wypadku lub przeżyły wojnę, w trakcie silnego zmęczenia, choroby, na przykład migreny, padaczka skroniowa lub po zażyciu środków psychoaktywnych. Zwolennicy eksterioryzacji podkreślają, że istnieje wiele technik, które celowo pomagają podróżować poza ciałem. Jedną z nich jest wizualizacja, podczas której należy skupić myśl na swoim celu, czyli wyjściu z ciała. Warto wtedy wyobrażać sobie patrzenie na ciało z perspektywy lotu. Można także wyobrazić sobie siebie w ruchu, co rzekomo pomaga w osiągnięciu O B E. Głównie chodzi o ruch, który pozwoli uzyskać oderwanie się ciała fizycznego od astralnego, dlatego należy sobie wizualizować na przykład bujanie na huśtawce, obracanie się wokół własnej osi, czy wchodzenie po linie, a następnie zeskoczenie lub wyrzucenie z wiru i tym samym osiągnięcie eksterioryzacji. Kolejną z technik jest technika transowa, polegająca na skupieniu się na jednym, konkretnym celu, na przykład poprzez relaksację i brak ruchu, co sprawia, że rzekomo dochodzi do paraliżu fizycznego i oderwania się od ciała fizycznego. Według zwolenników O B E skuteczność techniki wynika ze skupienia na wnętrzu oraz pomijaniu wrażeń zewnętrznych, cielesnych. Następnym sposobem, by uzyskać stan eksterioryzacji, jest technika świadomego snu, która przypomina wizualizację, gdyż polega na wykonaniu nagłego ruchu podczas snu, na przykład zeskoku, uniesienia, uderzenia i tak dalej. Innym sposobem jest stosowanie techniki cztery plus jeden, która polega na zaśnięciu na cztery godziny, a następnie przebudzeniu się, wstaniu i wykonywaniu dowolnych czynności aktywnie poza łóżkiem przez jedną godzinę. Po tym czasie należy położyć się ponownie spać. Według zwolenników tej techniki, dzięki tej metodzie bardzo łatwo osiągnąć O B E. Technika ta często jest modyfikowana i występuje na przykład w wariancie sześć plus dwa. Aby doszło do eksterioryzacji, zaleca się także wywołanie jej narkotyzacją, substancjami takimi jak na przykład fencyklidyna lub ketamina.
Najbardziej znanym badaczem oraz popularyzatorem eksterioryzacji był Robert Monroe. Amerykański parapsycholog opublikował swoje doświadczenia z O B E w trzech książkach, a także założył własne centrum badawcze, w którym między innymi opracował zbiór nagrań ułatwiających podróże poza ciałem. Według badacza możliwe jest opuszczenie ciała fizycznego i wędrowanie świadomości poza nim, a powrót możliwy jest dzięki specjalnemu połączeniu duszy i ciała, czyli tak zwanej srebrnej linii. Podobne doświadczenia miał także Robert Bruce, który opisał je w książce Traktat o projekcji astralnej. Obecnie zjawisko jest także popularyzowane między innymi w kręgach ezoterycznych i niektórych religijno-filozoficznych, na przykład w hinduizmie i buddyzmie. Nauka jednoznacznie określa, że niemożliwym jest opuszczenie ciała fizycznego i podróżowanie poza nim. Dowodzi tego chociażby to, że podejmowano wiele eksperymentalnych prób, w trakcie których manipulowano poczuciem zlokalizowania siebie w przestrzeni. Początkowo były to tylko iluzje wzrokowe i doświadczenie percepcyjne, wykorzystywane w badaniach pojedynczo. Jednak w dwa tysiące siódmym roku badacz Henrik Ehrsson postanowił je połączyć i tym samym pokazał, że można wywołać iluzję dotyczącą całego ciała. W eksperymencie wykorzystano aparaturę wirtualnej rzeczywistości, która umożliwiała zobaczenie zdelokalizowanego ciała uczestnika. W praktyce oznaczało to, że po uruchomieniu sprzętu kamery umieszczone za uczestnikiem pokazywały mu obraz, w którym widział tył swoich pleców w niedalekiej odległości przed nimi. Na tym etapie badacz uderzał delikatnie w realną klatkę piersiową uczestnika i jednocześnie wykonywał podobny ruch na odbiciu klatki, po czym uczestnicy eksperymentu deklarowali, że czuli dotyk w obu przypadkach. Tym samym osoby te miały wrażenie, że funkcjonują poza własnym ciałem, z którego oglądają swoje plecy. Ciekawe są także ostatnie badania naukowców z Uniwersytetu w Ottawie z dwa tysiące czternastego roku, podczas których zbadano aktywność mózgu kobiety, która rzekomo doświadczyła eksterioryzacji. Jak twierdziła, następowało to u niej dzięki prowadzonym latami ćwiczeniom, w których wizualizowała obserwację swojego ciała z góry, będąc poza nim. Naukowcy w doświadczeniu wykorzystywali magnetyczny rezonans jądrowy i uzyskiwali skany mózgu, w których obszary odpowiedzialne za koordynację wzrokową były mniej aktywne, a za koordynację ruchową bardziej aktywne. Doświadczenie dowiodło, że stany, których doświadczyła kobieta, są podobne do tych, które można uzyskać poprzez medytację i samodzielnie wywołują halucynacje umożliwiające na przykład słyszenie kolorów lub czucie dźwięków. Z badań przeprowadzonych w dwa tysiące czwartym i dwa tysiące siódmym roku przez badacza Blanka i Tuta wynika także, że doświadczenie eksterioryzacji może być też skutkiem dysfunkcji styku skroniowo-ciemieniowego, które powodują zaburzenia postrzegania zlokalizowania swojego ciała w przestrzeni. Ponadto warto także pamiętać, że zjawiska tożsame z eksterioryzacją bardzo często występują u osób chorych na padaczkę oraz po zażyciu środków psychoaktywnych.
Zjawisko dość ciekawe i ciekaw jestem, czy ktoś z was go doświadczył. Jeżeli tak, to napiszcie o tym w komentarzu.